Że coś ciekawego jednak będzie. Oprócz zombiaków. Tych zombiaków jest tutaj dużo. Dobra, gincie. Oczywiście z tej strony idzie jeszcze więcej. Giń. Tutaj jeszcze. Dobra, możemy wejść.
Do you feel the vibes?
Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w siedemnastym odcinku Zombie Apocalypse. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuowali dalsze eksplorowanie miasta, więc bez zbędnego gadania zaczynajmy. Jak możecie zauważyć, przeskoczyłem po kontenerach i znajdujemy się w dalszej części miasta. I tutaj kiedyś był fryzjer i zobaczcie, że w środku znajduje się kolejna choinka. Mogę wejść do środka? Niestety nie, ale prawdopodobnie nie dowiemy się, o co chodzi z tymi choinkami. Ale zobaczcie, że krzewy oraz trawa przerosły przez beton, jest tutaj wszystko zarośnięte i wszystko jest też prawdopodobnie pozamykane. Gdzieś jest agresywny zombiak, ale prawdopodobnie jest po drugiej stronie ogrodzenia. Ale będę musiał uważać, bo jak możecie zauważyć, te krzaki są bardzo wysokie, więc może być w nich całkiem sporo zombiaków. Ale zobaczcie, tutaj jest bar, o którym ostatnio mówiłem, cały zarośnięty oraz zamknięty, ale my chodźmy dalej. Zobaczcie, tutaj jest jakieś złamane drzewo oraz kolejne wraki. Tutaj jeden, tam jest drugi oraz zombiaki. Okej, tutaj jest jakiś sklep, bar. Wszystko oczywiście zamknięte i zarośnięte. Dobrze, patrzcie, tutaj jest kolejna choinka. Tutaj nawet są prezenty. Nie wiem, o co chodzi z tymi choinkami, ale teraz mnie to nie interesuje. Muszę uważać na te zombiaki, bo słyszę agresywne, ale nie wiem, gdzie one są. Zobaczcie, nawet w takich zaułkach jest całkiem sporo zombiaków. Tylko muszę uważać na te krzaki. Z tej strony już widziałem zombiaka, który do mnie szedł. Okej, tutaj był szpital. Sprawdzę, czy nie ma apteczki. Jest apteczka, więc sobie uzupełnimy zdrowie. Przyda się, już mamy pełne zdrowie, więc możemy na spokojnie iść dalej. Oczywiście muszę uważać na zombiaki. Tutaj jest całkiem nowe auto, ale nie chcę go naprawiać, bo bym nie miał jak wyjechać. Chodźmy dalej. Co jest dalej? Tutaj jest jakiś skład materiałów budowlanych oraz maszyn budowlanych. Sprawdźmy sobie, co tutaj jest. Tutaj są jakieś maszyny oraz przyczepy. Oczywiście jakieś wraki. Zobaczcie, jak tutaj wszystko popękało. Wyrosło całkiem sporo drzew. Nawet jakbym chciał wywieźć te materiały bądź maszyny budowlane, to nie miałbym jak. Okej, całkiem sporo zombiaków. Zobaczcie. Tych materiałów też nie jest tutaj jakoś dużo. Mam więcej oczywiście w tartaku. Zobaczcie, całkiem sporo wraków. Ale przydałby mi się generator. No ale cóż, nie wywieziemy go. Możemy iść dalej. Tutaj jakiś gruz, to nas nie interesuje. Co jest dalej? Tutaj dalej jest jakiś sklep. I zobaczcie, wrak autobusu. Możliwe, że ocalali mieli tutaj bazę, albo mieli tutaj budować bazę.
Sprawdzimy to sobie. Okej, kolejny wrak samochodu. To nas nie interesuje. Możemy iść dalej. Tutaj jakaś tablica z ogłoszeniami. Nic ciekawego tam pewnie nie ma. Tutaj kolejne sklepy, jakieś domy. Kolejna choinka. Jakaś maszyna rolnicza. Popękany beton, kolejne wraki. Okej, tutaj są jakieś sklepy, więc sprawdzę sobie, czy nic ciekawego tutaj nie ma. Oczywiście wszystko zamknięte oraz zarośnięte. Mnóstwo wraków, drzewo złamane. Tam jest beton popękany, czyli nic nowego. Tutaj jest jakiś motel, ale wiecie co, nie będę do niego podchodził, bo może być tam całkiem sporo zombiaków, więc chodźmy dalej. Co tutaj dalej mamy? Dalej jest oczywiście mnóstwo drzew i krzaków. Zobaczcie, że te zombiaki z tych krzaków wychodzą. Zobaczcie, tutaj był jakiś bar, cały jest zarośnięty. Zobaczcie, ile jest krzewów na dachu. Tutaj nawet drzewa wyrosły. Cały napis zaczął odpadać, ale my chodźmy dalej. Tutaj jakaś lampa przekrzywiona i ciężarówka, raczej wrak ciężarówki. Prawdopodobnie jechała z fabryki Cluckin' Bella, ale już nigdzie nie dojechała. Tutaj beton popękany i kolejne drzewa. Tutaj jakaś stacja benzynowa. Prawdopodobnie już tutaj paliwa nie ma. Zobaczcie, kolejna choinka. Stacja benzynowa od środka zarośnięta, więc nawet do środka nie możemy wejść. Chodźmy sobie zobaczyć dalej, co tutaj mamy. Tutaj mamy jakieś apartamenty, a raczej motel, więc możemy wejść zobaczyć. Do tamtego nie poszliśmy, więc do tego sobie wejdziemy. Może coś ciekawego jednak będzie. Oprócz zombiaków. Tych zombiaków jest tutaj dużo. Dobra, gincie. Oczywiście z tej strony idzie jeszcze więcej. Giń. Tutaj jeszcze. Dobra, możemy wejść. Okej, zobaczcie, tutaj cały ten hotel jest popękany. Prawdopodobnie spalił się. Zobaczcie, rozbity helikopter. Tutaj nawet drzewo wyrosło. Cały basen jest zarośnięty. I zombiaki. No giń. Dobra, tam jakiś zombiak próbuje przejść przez płot, ale coś mu się nie udało. Wytrzymałe te zombiaki, dobra, gincie. Naprzeciwko mamy jakąś budowę, a przynajmniej skład gruzu. No, całkiem sporo tego gruzu tutaj jest. Dobrze, chodźmy dalej. Tutaj jest jakiś znak, całkiem czytelny. Tego motelu, a raczej tych apartamentów. Okej, możemy iść dalej. Tylko muszę się pozbyć tych zombiaków. Gincie. Dobra. Tutaj jakieś ogrodzenie.
Jakieś całkiem nowe auto. Tutaj był bank, więc sobie do niego wejdziemy. Zobaczcie, wraki samochodów. Całkiem sporo tych wraków. Gincie. Zobaczcie, ile tych zombiaków tutaj jest. Dobra. I są strasznie wytrzymałe. Jeszcze jakiś dom? Tutaj jeszcze jeden. Dobrze, możemy wejść teraz do banku. Co znajdziemy w banku? Oczywiście choinka, wszystko zarośnięte. Zobaczcie, nawet motyle tutaj są. Tylko jest mało światła. Tutaj jakieś robaki i motyle. Sprawdźmy, co tutaj jest. Dokumenty zostały, widzę, ale komputerów nie ma, więc prawdopodobnie ktoś je ukradł. Dobrze, czy tutaj coś ciekawego jest? Tutaj nie możemy wejść, więc chodźmy dalej. Wejdźmy sobie do skarbca. Zobaczcie, skrytki pozamykane, ale jednak ktoś się włamał, bo tutaj widzę, że skrytki są wyciągnięte i porozwalane. Ale powiem wam, że nie wiem po co komu pieniądze podczas apokalipsy zombie. No oczywiście można sobie załatwić sporo żołnierzy za te pieniądze, no ale nie wiem, komu potrzebne są pieniądze podczas apokalipsy. Oczywiście całkiem sporo zombiaków się zebrało, jak ja byłem w banku. Gincie. Dobrze, chodźmy dalej. Naprzeciwko jest mechanik, a raczej był. Zobaczcie, warsztat mechanika, nie ma żadnych aut. Zostały jeszcze jakieś koła i szafki. Nic ciekawego tutaj nie ma. Wszystko jest pozabierane, nawet nie ma narzędzi. Jakiś stary podnośnik został. Nic ciekawego tutaj nie ma. Możemy iść dalej. Dobrze, tutaj wszystko zarośnięte i popękane. Co tutaj dalej mamy? Tutaj dalej jakieś sklepy oraz bary. Wszystko zarośnięte. Tutaj jakiś wrak. Tutaj magazyny supermarketu, do którego zaraz pójdziemy. Wszystko zarośnięte i pozamykane. Nic ciekawego tutaj nie ma, więc możemy iść dalej. Co tutaj dalej jest? Dalej jakaś karetka. Okej, już wiem, dlaczego nie mam kontaktu z bazą, bo zobaczcie, że tutaj jest wieża radiowa zniszczona. Jakieś wraki. To już nie musimy się martwić, że coś się stało w naszej bazie. Okej, chodźmy sobie zobaczyć do tego supermarketu. Całkiem sporo w miarę nowych aut. Okej, zobaczcie. Supermarket cały zarośnięty. Do środka niestety nie możemy wejść. I w środku znajduje się kolejna choinka. Ale nawet jakbym wszedł do tego supermarketu, to nie brałbym niczego, bo wszystko jest przeterminowane. Zobaczcie, jakie tutaj są krzaki. I patrzcie, jaki tutaj jest dom. Wszystkie okna ma zabite. Zobaczcie, możliwe, że w środku ktoś jest i ktoś przetrwał apokalipsę zombie. Wszystkie okna zabezpieczone. I zobaczcie, tutaj jeszcze jest gazeta przed czasu apokalipsy. I zobaczcie, że drzwi są zamknięte drzwiami od kontenera. Więc możliwe, że ktoś w środku jest, ale prawdopodobnie nam nie otworzy. Okej, gdzieś jest agresywny zombiak. Gdzie? Tutaj.
Dobra, giń. Okej. Tutaj jakiś sklep z ubraniami był. Do środka niestety nie mogę wejść. I kolejna choinka. Cały sklep oczywiście jest zarośnięty. Gincie. Dobrze, możemy iść dalej. Kolejne domy, ale zobaczcie, że te domy mają normalne okna, czyli nie mają zabitych okien i drzwi. Więc prawdopodobnie w tamtym domu ktoś jest i ktoś przetrwał apokalipsę. Przynajmniej na ten moment. Ok, kolejne wraki i tutaj był plac budowy. Tutaj miały być budowane apartamenty. Sprawdźmy, jak to teraz wygląda. Widzę, że to wygląda jak dżungla, a nie jak plac budowy, jak możecie zauważyć. Gin zombiaku. Zobaczcie, jakieś auta. Wszystko zarośnięte. Mnóstwo drzew. No naprawdę wygląda to jak dżungla, a nie, nie jak plac budowy. Tutaj jeszcze widać jakieś fundamenty. Tutaj też widać fundamenty, ale wszystko zarosło. Ok, możemy iść dalej. Zobaczcie, jakieś generatory z lampami. Chodźmy dalej. Piasek, jakieś tutaj stalowe pręty, kontenery. Nic ciekawego pewnie nie ma. Dobra, gin zombiaku. Dobra, udało się go zabić. Wiecie co, przeładuję sobie. Dobrze, możemy iść dalej. Tutaj kolejny zombiak, więc w razie czego sobie go zabiję. Możemy iść dalej. Tutaj kolejne domy. Te też nie mają zabitych okien. Patrzcie, kolejny autobus. I nie wiem, co się z nim stało. Wygląda na to, jakby został rozerwany na dwie części, bądź przecięty. Chyba że tak dziwnie wybuchł. Nie, zobaczcie. Wygląda, jakby został przecięty albo rozerwany. No nie wiem, co się z nim stało, ale możemy iść dalej. Tutaj jakieś złamane drzewo i kolejne wraki. Zobaczcie! Kolejny dom, który ma zabite okna i drzwi. Tylko teraz drzwi są zabite deską, a nie są zamknięte drzwiami od kontenera. Okej. Tutaj jest też garaż zabity deskami. Jakiś wrak samochodu. Tutaj kolejny. Całkiem sporo jest tutaj tych wraków. Zobaczcie, ten dom prawdopodobnie dużo przeszedł. I tutaj się zawalił. Tutaj też są drzwi zablokowane deskami. Więc chodźmy dalej. Okej, tutaj możemy wejść. Ale też jest wszystko poniszczone. I zobaczcie, że tutaj drzewo nawet wyrosło. I prawdopodobnie ono zerwało dach. Ale my możemy iść dalej. Tutaj kolejne domy. Możliwe, że ktoś jest w środku i ktoś przetrwał. Okej. Chodźmy dalej. Tutaj jakieś wraki oraz karetka. Dobra, gincie. Tam już nic ciekawego pewnie nie ma, tylko domy.
Jakaś przekrzywiona lampa, więc możemy iść dalej. Tutaj już się kończy oczywiście miasto. Zobaczcie, że tutaj już nie ma ogrodzenia, więc prawdopodobnie te osoby, które budowały to ogrodzenie, miały ogrodzić całe miasto, ale nie zdążyły albo coś im przeszkodziło. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, możecie zasubskrybować. Na razie i cześć!